Cześć, siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale z gry Medieval Dynasty. dwudziesty siódmy odcinek serii. Słuchajcie, dzisiaj, e, szczerze mówiąc, nie pamiętam do końca, co dzieje się w wiosce, e, ale chyba z tego, co pamiętam, mm, żadnego towaru do sprzedania, e, raczej na dzień dzisiejszy. No, mięso z sosem nam zostało i pieczone mięso. Mm, ja myślę, że to na razie zostawimy sobie mm, tutaj, żeby oni ewentualnie mogli sobie, czyli moi osadnicy, spożywać. Natomiast ja mam taki plan, że pobiegniemy sobie do jednej z wiosek i zrobimy, e, jakiś mały questik. Dawno nie robiłem takich rzeczy. Mm, czekajcie, talerz też zostawimy na razie tu. Mm, a zgnilizny mamy trochę, więc, e, niech będzie ona też, e, tutaj przechowywana, przynajmniej na razie. Babki lekarskiej mamy trochę, dziurawca też, więc w razie czego, gdyby nas coś tam miało zaskoczyć. Mm, długi łuk, e, mamy sto procent. Dobra. Słuchajcie, okej. Niech oni sobie tutaj, e, działają, a my pobiegniemy. Mm, słuchajcie, wioska... Mm, nie, to nacisnąłem. Mm, pobiegniemy sobie do Baranicy. Pobiegniemy do Baranicy i zobaczymy, jaki to, e, questik mają dla mnie tamtejsi osadnicy. Tutaj raczej, e, nic mi nie grozi ze strony zwierząt, więc można, tutaj nie spotkałem przez cały okres grania, e, nigdy jakichś niebezpiecznych zwierząt. Więc zakładam, że, że i tak będzie dzisiaj. Hmm. Słuchajcie, coraz bliżej, e, premiera, e, pełnej wersji gry. dwudziestego trzeciego września. Hmm. Jeżeli nic się nie zmieni, jeżeli nie będzie żadnego poślizgu, to dwudziestego trzeciego, e, ukaże się pełna wersja, e, gry Medieval Dynasty. Czekam, bo czekają nas pewne zmiany. E, oni nam wszystkich kart, e, nie odkryli, e, i kilka rzeczy, e, kilka rzeczy będzie, będzie ciekawych. Mm, dobra, słuchajcie, niech nam trochę wzrośnie i zobaczmy, kto ma dla nas, e, Strogomir. Gdzie ty jesteś, chłopaku?
Pozdrowienia. Mogę ci w czymś pomóc? Witaj, potrzebuję twojej pomocy. Ostatniej nocy była straszna burza, która zniszczyła nasz dom. Czy mógłby, mógłbyś pomóc nam zebrać zasoby i odbudować go? Zapłacę ci jako nagrodę. Dobra, pomogę. No okej, w porządku. Mm, to teraz zobaczmy, co my musimy zrobić. Odbudowa domu. Potrzebnych jest pięć kamieni i aż osiemnaście kłód. Mm, no, kłód to trochę będzie trzeba mu tu wyciąć trochę tego lasu. Mm, czekajcie, pobiegniemy sobie. Czy ja mam siekierę? Motykę mam, młotek mam. No dobra. Trzeba będzie trochę, słuchajcie, e, mm, pozbierać trochę patyków e, i pewnie jakichś kamieni. Dobra, zbierzmy grzyb, kamień mamy. Kolejny kamień. Co my tu jeszcze potrzebujemy? No, gdzie są te kamienie? Dobra, musimy na pewno stworzyć sobie siekierkę, więc ją już na pewno możemy zrobić. Hmm, dobra, teraz sobie przypiszemy, gdzie mamy siekiera. Drewniana motyka, nóż, kamienna siekiera. I to będzie powiedzmy szósty slot. No i dobra, tylko ja bym zrobił tak, ponieważ namachać się trzeba tak samo przy ścinaniu każdego drzewa, o tyle w przypadku klonów e, mamy dużo więcej kłód, e, słuchajcie, do e, uzyskania. Chyba się trochę zmachałem. Mm, jeśli dobrze pamiętam, to e, chyba coś koło czterech e, kłód możemy. Musi mi się energia odnowić. Dobra. E, a jeszcze uda nam się prawdopodobnie, słuchajcie, uzyskać z pni tych, które wykopiemy, kolejne kłody. No w sumie mam ich aż osiemnaście do zebrania, więc tego trochę jednak jest. No właśnie, to jest to. No, leży w powietrzu.
Kiedyś, słuchajcie, przy rąbaniu takiego drzewa podczas prywatnej rozgrywki w, o, to drzewo tak odbiło, że wyleciałem w powietrze. No i niestety straciłem życie. Także czasami trzeba uważać. Dobra. Okej, chyba trochę przeciążyłem się, no ale dobra, jakoś dojdziemy. Hmm, Jakoś sobie dojdziemy, słuchajcie, daleko nie mamy, więc się do, doczołgamy. Ciągniemy te kłody za sobą. Dawaj, dawaj, stary. Wiecie, on był w stodole, ten gościu, któremu mieliśmy to przekazać. Mam tylko nadzieję, że możemy mu to częściowo przekazywać. Dobra, tu jest część materiałów. E, dziękuję Ci, będę wyczekiwać Twojego powrotu. No dobra, ile czego nam jeszcze zostało? Słuchajcie, e, weźmy sobie dziennik, odbudowa domu. Jeszcze potrzebujemy sześciu kłód i trzech kamieni. Sześciu kłód. Zróbmy tak, że pozbędziemy się e, tych pni, bo one raz, że będą psuły nam tutaj gdzieś tam ten krajobraz. Będziemy tutaj chodzić od czasu do czasu. A dwa, w tej chwili te drzewa wyrastają właśnie z takich małych drzewek, więc nie ma potrzeby, żeby te pnie tutaj zostawały. Motyką raczej nie zetnę drzewa. Dobra. Zetnijmy jeszcze tego klonik. Gdzie jest ta nasza łopata? Łopata jest. Dobra, jeszcze potrzebowaliśmy ze trzech kamieni, słuchajcie. Dobra, jeden mamy.
Wcale poszukiwanie kamieni, e, je się fajnie szuka zimą, bo są widoczne. Natomiast e, latem, no niestety, wcale tak fajnie nie jest. Dobra, ale powinniśmy ten kłaścik zamknąć, byśmy mieli rozwiązany jeden temat. Trzymaj, to powinno być wszystkie materiały, które chciałeś. Dziękuję Ci bardzo. Pokażę Ci niektóre techniki budowlane, które opanowałem. Dzięki Ci. No i dobra, słuchajcie. Dostaliśmy jakieś... Ciekawy jestem, jakie techniki. Zakończone. Odbudowa domu. Słuchajcie, co my dostarczyliśmy? Dostarczyliśmy osiemnaście kłód i pięć kamieni. Dostaliśmy trzydzieści punktów reputacji dynastii oraz siedemdziesiąt pięć technologia budownictwa. Całkiem nieźle. Uważam, że całkiem nieźle. Dobra, skoro już tak wyszło, że jestem tutaj, tylko ja chyba niestety nie mam, słuchajcie, w ekwipunku, no nie mam i raczej chyba sobie nie stworzę, czy stworzę sobie kamienny kilof. Mamy dwie. Jeżeli byśmy wzięli, to mógłbym pobiec sobie do tej, czyli kamieni potrzebujemy. Kamień. Potrzebujemy jeszcze z dwóch kamieni, to z, bo jestem blisko tej kopalni i tutaj mógłbym sobie, kurczę, słuchajcie, coś wydobyć przy okazji, ale z tego, co ja pamiętam, to kamienie nie muszę zbierać, bo jak wychodziłem z kopalni, to zostawiałem zawsze te kamienie. Więc możemy wykorzystać ten moment, aby wybrać się do kopalni na chwilkę. Zbierzemy sobie jakieś dodatkowe zasoby i wrócimy do nas na wiochę. Zobaczcie, przecież ja mam tutaj kilofy. Nie muszę ich wytwarzać, więc weźmy, weźmy sobie, przypiszemy tylko te kilofy. Najpierw przypiszemy sobie ten kilof, który ma mało, czyli raptem szesnaście procent. No i dobra.
Dobra, jeden już nam się zepsuł. Używamy kolejnego. Eee, bo będę chciał za jakiś czas, słuchajcie, z tych złóż, które tutaj zdobędziemy, mm, z tych złóż w końcu stworzyć sobie narzędzia, które będą przynajmniej e, może z brązu, jeżeli będzie taka możliwość, albo też miedziane. No one dużo, e, dużo bardziej wytrzymałe, słuchajcie, są. E, dobra, wyjdźmy, żeby tutaj już nie zostawiać tych kamieni w tej, w tej jaskini, w tej kopalni. Ja sobie wymyśliłem, że będę je zostawiał tutaj przed, przed tą kopalnią. Gdzie są te kamienie? Są. No. Co my mamy ewentualnie? Coś, czego możemy się pozbyć? Nie bardzo możemy się czegoś pozbyć. A w sumie to jesteśmy dość mocno już obciążeni. No dobra, to weźmy sobie troszeczkę jeszcze dla przykładu soli, bo sól nam właśnie do przetwórstwa mięsa i ryb będzie potrzebna. Wyrzućmy tylko te kamienie. Mam tylko nadzieję, że jeżeli wyrzucimy kamienie, to że to... No i jest elegancko. Już więcej nic nie bierzemy, bo zwyczajnie jesteśmy przeciążeni. Dobra, lecimy z powrotem na wiochę do nas. Mogłem ten kilof zostawić tak na dobrą sprawę tutaj przy tej e, kopalni, no ale już zapomniałem. No trudno się mówi. Żyje się dalej. Chyba się trochę zmachałem. Dobra, zgarniemy sobie troszeczkę grzybów przy okazji. Mm, o, jak dużo. Tylko że właśnie zaczyna być nam ciężko. E, zaczyna być nam ciężko, bo mamy potyki, pióra. Kurde, szkoda tu cokolwiek zostawiać, ale dobra. E, zdejmiemy sobie powiedzmy z pięć patyków i będzie ok. Dobra, nic nie zbieram po drodze, bo e, szkoda zbierać, a potem to zostawiać.
Że w... Grafika w tej grze nie przestaje mnie zaskakiwać. Po prostu jest rewelacyjna. Te widoki, to wszystko jest naprawdę na maksa zrobione. Podoba mi się strasznie. Dobra. Przy okazji, słuchajcie, po tych pracach w kopalni to się wy-, wykąpię w rzece. Będzie elegancko. O, proszę bardzo. Głęboka tutaj ta rzeczka. Kąpiel wzięta. Napiłem się, mogę działać dalej. Lecimy, słuchajcie, mamy sytuację taką, że doszła nam już kapucha. A, widzę, że tutaj pracownik nam ładnie pozbierał ją. Elegancko, elegancio po prostu. Na bajerze elegancko. Dobra, skoro mamy, to zróbmy, przeróbmy też sztabki miedzi. Dobra, co my jeszcze możemy zrobić? Możemy zrobić rudę e, cyny. Cyny zrobimy tylko niestety mało. Możemy zrobić sobie sztabkę brązu, ale czy my możemy już wytwarzać e, narzędzia z brązu? Słuchajcie, nie, jeszcze mamy za mało punktów technologii. Potrzebujemy pięćset, mamy czterysta pięćdziesiąt dwa punkty, więc no chwilowo jeszcze nie możemy wytwarzać sobie brązowych narzędzi. Znaczy narzędzi brązowych, z brązu w sensie. Dobra, zostawmy tak sztabkę cyny zostawimy, rudę zostawimy, bo to w sumie jest tutaj, mm, słuchajcie, potrzebne. Mm, sól zostawimy w chacie, czekajcie, w chacie myśliwego. A gdzie jest chata myśliwego? Rany, zgubiłem się, nie wiem, gdzie jest chata myśliwego. No autentycznie, słuchajcie, tu była chyba chata myśliwego. No, dokładnie. Eee, to zostawimy sobie tutaj trochę soli. Mamy sól, mamy sól. No, cztery. Mamy dziesięć sztuk soli, nie, nie za dużo, no ale to są powiedzmy nasze początki tam w kopalni. I na razie to robimy wszystko przy tak zwanej, e, słuchajcie, okazji. Natomiast tak, ja jeszcze chciałem zobaczyć jedną rzecz, ale to mogę zobaczyć sobie z poziomu zarządzania.
Z poziomu zarządzania magazyn, magazyn żywności. Spójrzmy, co udało nam się pozbierać. Mamy dwieście osiemdziesiąt trzy kapusty. Mięsa mamy... Mięso z sosem. Zobaczcie, jak oni wsuwają to mięso z sosem. Chociaż tak na dobrą sprawę, to to mięso z sosem... No tak, ono jest w magazynie żywności. No i dobra. Niech oni zjedzą, to przynajmniej może będą szczęśliwsi, słuchajcie. Bo ja jeszcze chciałem zobaczyć, jak wygląda kwestia zarządzania. Jak, no, poziomy ich zadowolenia są powiedzmy, powiedzmy średnie. Hmm, tu jeszcze mamy jakiś problem. A, brakuje torby. Dobra, słuchajcie, to skoro brakuje torby, a my nie mamy gościa od szycia różnych tam, wiecie, rzeczy, póki co, bo i tak nam brakuje ludzi, ale nie możemy ich zatrudnić. No nie możemy. Po prostu zwyczajnie nie mamy tylu punktów mm, dynastii, aby zatrudniać sobie do bólu e, pracowników, więc na razie musimy pewne czynności wykonywać e, za nich. Ja stworzę z sześć takich toreb, prostych worków, tak? Te worki e, wrzucimy do skrzyni i niech on sobie po prostu bierze wtedy, kiedy potrzebuje. A zrobimy ich więcej, żeby co, chwi- co chwila do tematu nie wracać. Dobra, zostawimy sobie, bo tak, mamy jeden worek, który jest słaby, a reszta jest ok. Dobra. Czyli tu jest wszystko ok. Muchomor czerwony. Nie wiem, czy ktoś z niego coś zrobi, czy, czy nie zrobi. Zostawimy go czubaszkę kanie. Niech mają, niech jedzą, sobie coś z tego zrobią. Mam nadzieję, że nie otrują mnie, jak zostawię im muchomora czerwonego. Czy nie dołożą do jakiejś potrawy. Jakbym ich w razie wkurzył, to żeby, żeby nie było takiej sytuacji. Dobra, słuchajcie, generalnie rzecz biorąc, to brakuje nam trochę mięcha. Bo tam patrzyłem, że jest tego mięsa naprawdę niedużo, a potrzebujemy do tawerny, słuchajcie, mięcha, więc polecimy sobie jeszcze na jakieś małe polowanko.
E, jakieś małe polowanko, no żeby wieczorem było z czego, e, słuchajcie, zrobić. O, siemanko kolego. O kurde, ale mnie wystraszył. Szybki był. Jeszcze stoisz? No stary, co tu się dzieje? To rany boskie. Jakby więcej żubrów tu było. Dobra, padł. Kolejny. Oskurujmy go, bo muszę odzyskać trochę strzał, zanim pójdę walczyć z kolejnym. E, słuchajcie, żubrem, dlatego że nie wiem ile, nie sprawdziłem ile miałem strzał, jak wybierałem się na, e, na to polowanie. Nie ma tu więcej? Nie ma więcej chyba. Dobra, padł, padł. Oskurujemy go jeszcze. Hmm, to troszkę skóry będziemy mieli. I dobra, spadamy. Zanim nam dopadną tutaj już jakieś zwierzęta, bo już wieczór nam się zbliża. A tam na tym terytorium potrafią pojawiać się dziki. Wilki może nie, ale dziki, dziki czasami tam bywają, więc wolałbym uniknąć, skoro już udało nam się tyle rzeczy e, zrobić, zdziałać. W ogóle mam w planach, słuchajcie, wybudować tutaj e, ognicho takie, przy którym będą mogli sobie mm, wszyscy, słuchajcie, usiąść. Prosta pochodnia, e, przy którym będą mogli sobie wszyscy usiąść, a swoją drogą, no, będzie dawało jakiś tam fajny klimacik.
Więc taki jest plan. Hmm, czekajcie, co ja tutaj chciałem zostawić? Na pewno chciałem zostawić skórę, bo skóra jest mi niepotrzebna. Na pewno chciałem zostawić te pióra, bo też mi są niepotrzebne. Mięso się przyda, reszta generalnie rzeczy jest gdzieś tam potrzebna. Kłody dwie są niepotrzebne, patyki są też niepotrzebne. Dobra. Więc to generalnie troszeczkę temat załatwiało. Weźmy jeszcze tylko z magazynu żywności. Pobierzemy sobie... Właśnie, miałem zrobić z tej cebuli jeszcze coś. To może zamiast... Tam chyba do cebuli było potrzebne pieczone mięso. Dobra, zabierzemy trochę pieczonego mięsa, żebym się już nie wracał. I jeszcze z magazynu powinniśmy pobrać chyba talerze, bo tak mi się wydaje, że ta drewnianych talerzy mamy jedenaście, misek mamy piętnaście. Dobra, przerzucimy sobie do tawerny ten towar, bo on będzie nam potrzebny podczas jakichś tam prac związanych z gotowaniem. Eee, zróbmy tak. A tu mamy jeszcze dwadzieścia trzy sztuki mięsa. Jakąś marchew jedną. No dobra. To nie jest, nie jest, słuchajcie, źle. Z cebuli żeśmy wytwarzali z pieczonym mięsem. Dobra. To możemy zrobić jedenaście, więc robimy sobie. No dobra, słuchajcie. Była kopalnia, był jeden questik, było polowanie, a teraz jest gotowanie. E, tym akcentem mm, dzisiaj będziemy już sobie kończyli ten odcineczek, także jeżeli Wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, no to łapkę w dół, w bok, po skosie, jak chcecie. Mm, oczywiście ci, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, to serdecznie zapraszam do zostawienia suba z dzwoneczkiem. A ja Was żegnam w takim razie i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!